aktów miłości lub nadużywające wolności. I w związku z tym to jest bardzo mocne, tutaj warto bardzo mocno to podkreślić, że boska prawda jest absolutnie uformowana przez boską miłość. Czyli wszystko, co Bóg myśli, jest przeniknięte miłością. I jak myśli, jest także przeniknięte miłością. A do tego, jeśli uświadomimy sobie, że w rozumie boskim oprócz tego wymiaru teoretycznego jest ten wymiar praktyczny, czyli boski rozum jest jednocześnie boskim prawem, odwiecznym boskim prawem i dlatego mówimy o Bogu, że jest wieczną sprawiedliwością. Ale ponownie i boskie prawo, i boska sprawiedliwość, czyli ten ład boskiego bytu, wieczny ład, jest absolutnie tożsamy z wieczną sprawiedliwością Boga, a ta z kolei jest wyrazem boskiej miłości, dlatego że tak jak rozum boski jest przeniknięty miłością Boga, tak też i prawo, i sprawiedliwość boska są uformowane boską miłością. I wtedy właśnie mamy taką miłość, która jest czymś wyjątkowym. Ona jest miłością wieczną, a więc nie mającą ani początku, ani końca. Miłość Boża jest wszechobecną, czyli w każdym punkcie przestrzeni. Czy to jest przestrzeń wieczności, wiecznego domu Boga, czy to jest przestrzeń naszego uniwersum. Każda przestrzeń jest przeniknięta miłością Boga. A także jeśli chodzi o samą doskonałość Boga w sensie świętości, to tak samo, gdyby Bóg nie był miłością, to nie byłby ostatecznie świętością. I przy pytaniu, dobrze, no to czy taka miłość może się wyczerpać? Czy ona ma swój kres? Czy może się zmęczyć? A więc taka miłość, ponieważ ona jest nieskończoną, boski byt jest nieskończony, ale nie w sensie ilości, czy też nie w wymiarze czasowym, że my powiemy, zmierzamy od jakiegoś tam roku istnienia świata ku jego kresowi, czy też ku pewnemu dniowi jego istnienia, tylko właśnie boska miłość jest nieskończona w tym sensie, że ona jest niezgłębiona, że jest niezmierzona i niewyczerpalna. Dlatego, że absolutny byt nie ulega żadnemu zmęczeniu.
Czyli jeśli pytamy, już tak wybiegając trochę nieco w porządku naszej refleksji, czy Bóg może się zmęczyć miłowaniem człowieka? Nigdy czegoś takiego nie ma po stronie Boga. My się męczymy, dlatego że my uczymy się miłości. Uczymy się tego, innymi słowy, sposobu bytowania Boga, który jest najdoskonalszy.
No można by powiedzieć tak, my jako ludzie czasem tracimy wiarę w Boga, ale Pan Bóg nigdy w nas tej wiary nie straci. Nie stracił. Najlepszy dowód na to, że przecież zstąpił na ziemię Jezus Chrystus, aby oddać za nas swoje życie. Wolność, która jest, to jest niejako z samej definicji w Bogu zagwarantowane, że ona nigdy nie będzie wyrażać się w taki sposób jak wolność człowieka, kiedy no, ciągle boimy się tej wolności, że no owszem, chcemy ją dobrze używać, żeby się dobrze rozwinąć, ale boimy się tego, że może ktoś tej wolności nadużyje. A tutaj mamy coś, jest to coś oczywistego, że Bóg jest wolny w swoich działaniach, ale ta wolność zawsze będzie powodowała dobro, bo ona jest przeniknięta miłością.
Tak. To jest ten dramat liberalizmu i naszych dni, i w ogóle w całej historii liberalistycznych czy neoliberalistycznych teorii mamy ten zasadniczy problem. Liberalizm nie radzi sobie z celowością wolności. Zatraca wolność, jakkolwiek cennym jest w nurtach liberalistycznych wyakcentowanie wolności, to jest ważne, ale to jest niewystarczające. Nie wystarczy powiedzieć człowiekowi, że jest wolny, lecz trzeba mu wskazać i dopomóc zrealizować kierunek wolności, czyli to zrealizowanie się wolności. I to jest możliwe tylko na fundamencie miłości. Czyli tak długo pozostaje człowiek wolnym i niejako pomnaża swoją wolność, jak dalece, jak głęboko, jak konsekwentnie miłuje. A więc miłość jest sprawdzianem, jest kryterium dla tego, kto jest wolny, kto chce być wolny. A liberalizm zatracił cel wolności i to jest jego dramat.
No, w tym momencie tej refleksji niejako warto raz jeszcze zasiąść przy Panu Jezusie na pustyni w momencie Jego kuszenia, bo dzisiejszy liberalizm wystawia człowieka na taką próbę. No jesteś wolny, udowodnij sam sobie, że jesteś wolny, a zrób to w ten sposób, że powiesz, że ciebie nie obowiązują przykazania, że ciebie nie obowiązują jakieś przepisy, że ciebie nikt nie będzie zmuszał do czegokolwiek, bo ty jesteś wolny. I ta pokusa polega na tym, że ludzie sobie dzisiaj stawiają pytanie, no dobrze, no ja zachowuję przykazania, ale czy ja jestem wolny, skoro je zachowuję?
No jestem wolny. Jestem wolny, bo to jest moja decyzja. Ja powiedziałem Panu Bogu, tak, przyjmuję Twoją wolę, przyjmuję Ciebie i idę Twoją drogą. Tymczasem ciągle będziemy słyszeć, no zaraz, no Ciebie ktoś zmusza, żebyś był dobry, żebyś czcił Boga, żebyś czcił rodziców, żebyś nie kłamał, nie zabijał, nie cudzołożył i tak dalej. I na tym chyba polega właśnie ta słabość, a z drugiej strony no, pewna nawet perfidia trochę tego kusicielstwa, to zakłamanie, żeby wtrącić człowieka w taki krąg wątpliwości, że on wtedy, czyniąc dobro, nagle ma wątpliwość, czy on jest wolny. I chyba tylko to zdanie sobie sprawy, że podstawą mojego działania jest miłość, ta miłość, która rozlana jest, Boża miłość, która rozlana jest w naszych sercach, chyba ta świadomość dopiero jest tym ostatecznym lekarstwem na tę pokusę. Tak jak to powiedział Pan Jezus, powiedziane jest, że nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego i tak dalej, prawda, te trzy pokusy.
I proszę zauważyć zasadniczą różnicę pomiędzy słowem, czyli nauką Boga, a słowem pokusy, czyli słowem szatana. Mianowicie Bóg z jednej strony artykułuje byt, zresztą On go powołuje do istnienia. I tutaj już zauważamy, że jeśli przyjrzymy się tym pięknym tulipanom tutaj obecnym w studio, tak, które jest tak pięknie, uroczo przystrojone, to proszę zauważyć, spojrzenie na ten kwiat jest wtedy właściwe, kiedy ono wywołuje spontanicznie w naszej duszy myśl o tym, że u podstaw tych tulipanów stoi miłość Boga. Czy też spotkanie człowieka, wtedy dopiero ono ma swoją głębię, kiedy w spotkaniu z człowiekiem spontanicznie odkrywam, to jest sposób, w jaki miłość Boża artykułuje się w tym momencie. Czy też jeśli człowiek napotyka ziarnko piasku, czy potyka się o kamień, czy widzi piękne, rozkwitłe drzewo wiosną, czy też zauważa te spadające tak obficie w tym roku tej zimy płatki śniegu, to dopiero wtedy właściwie oceniam te płatki śniegu, czy to ziarnko piasku, czy ten kamień, o który mogę się też potknąć, kiedy rodzi się we mnie, w tym doświadczeniu tej rzeczywistości, spontanicznie myśl o tym, że to miłość Boża jest ostatecznie stwórczynią płatków śniegu, ziarnka piasku, czy też tych kamieni, drzew, kwiatów i tak dalej. Nie mówiąc już o ludziach. A więc Czym jest ten świat? On jest niejako, tak jak nauka katolicka stwierdziła, naturalnym objawianiem się Boga. To jest naturalne objawienie, a w naszym kontekście miłości Boga. Czyli za każdym rodzajem bytu, jaki istnieje, ukryta jest nowina, że ja, Twój Stwórca, jestem miłością. I proszę zauważyć, do czego, i na czym polega ta istota, że jeżeli Bóg mówi nam o rzeczywistości, On ją stwarza, ale jeśli On ją nam jednocześnie zadaje, tak jak mówi Karol Wojtyła, jeśli ona jest nam zadaną, czyli my się uczymy, ucząc się rzeczywistości, właściwie człowiek uczy się tej najpierw naturalnej miłości do Boga. Ale później jeszcze nadejdzie nadprzyrodzona miłość do Boga, która zostanie nam wlaną w postaci cnoty tej teologicznej o nazwie miłości. I człowiek z pomocą tej dodatkowej łaski Boga będzie się uczyć także w sposób właśnie nadprzyrodzony, boski miłować Boga, ale jako człowiek, zawsze jako człowiek. I teraz, czyli Bóg, jeśli wskazuje nam na rzeczywistość, to On od razu wskazuje też na ostateczną rację tej rzeczywistości, że On jako miłujący Ojciec, Bóg, Stwórca i Zbawca jest jednocześnie tym adresatem, do którego my z pomocą rzeczywistości naszego życia, czy też w ogóle tej otaczającej nas rzeczywistości możemy dotrzeć. A w strategii szatana jest jedna różnica. Mianowicie, że szatan też zawsze wychodzi od tego, zobacz, jaka jest rzeczywistość. Zobacz, jaki jest człowiek. Zobacz, jakie są kwiaty, zwierzęta, rośliny i tak dalej. Zobacz, jakim jest świat. I on powiada, ale ty musisz się oderwać od Boga. Ty musisz, żeby przeżyć ten świat, to jest strategia szatańska, to musisz jedno z pewnością uczynić. Musisz odciąć się od tej praracji, którą jest Bóg. Tylko on nie mówi od razu, że tak trzeba uczynić. Ale de facto poprzez to, że on godzi w cały ład bytu, odcinając ludzki rozum od Boga jako Stwórcy, czy też w wymiarze zbawczym, a więc przy pytaniu człowieka, jak mogę się zbawić, jak mogę się uzdrowić, moje ciało, mojego ducha, On powiada, że jedyną receptą na to jest postawić na Niego. A to znaczy postawić na zło, na negację rzeczywistości. I on obiecuje, że wprawdzie człowiek zyska wtedy rzeczywistość, ale poprzez negatywny stosunek do Boga człowiek zatraca i siebie, i całą rzeczywistość. Czyli poprzez negację tego porządku prawa, sprawiedliwości i miłości człowiek nie tylko nie zyskuje rzeczywistości, lecz zatraca wszystko. I dlatego też jakkolwiek szatan mówi, że zobacz, jest chleb, czy jest władza, czy są inne rzeczy tego świata, które same w sobie posiadają pewną wartość. Ale z uwagi na to, że on odcina myślenie człowieka, czy też doświadczenie człowieka, przeżywanie człowieka, całą sferę postawy człowieka od Boga, to znaczy także szatan odcina człowieka od ostatecznego przeznaczenia, jego rozumu, jego wolności, jego pamięci, jego życia, całej bytowości. I to jest ten dramat szatana.